Nie uwierzysz, co właśnie się stało. Fortnite po ponad 1000 dni dodał te rzeczy związane z Travisem Scottem dzisiaj do sklepu i nie jest to fake i pokażę ci dokładnie, co dzisiaj jest w sklepie Fortnite i dosłownie w to nie uwierzysz i oznacza to, że Travis faktycznie może powrócić do Fortnite'a. Powiem Ci też o evencie Fortnite'owym, w którym zgarniesz dwa darmowe skiny, a właściwie to 3, 12 darmowych prezentów z okazji świąt, czyli mocnym evencie, który zaraz trafi do Fortnite'a, ale szybki konkurs, chcecie wygrać emotkę Out West Travisa Scotta, której nie było ponad 1000 dni w sklepie Fortnite. Żeby ją zgarnąć, wystarczy, że spiszesz kod Kamstar2 w sklepie Fortnite już teraz, zostawisz suba na kanale, łapeczkę w górę i follow na Instagramie Kamstar, link w opisie i napisz w komentarzu swój nick z Instagrama i może dlaczego chcielibyście tą emotkę wygrać. I jedna osoba z Was dostanie go na live na YouTubie i Twitchu. Link w opisie. Pierwsze, co musicie wiedzieć, mega event Winterfestu trafia do gry, ale przed tym powiem wam, jak zdobyć specjalnego skina darmowego, którego każdy może zdobyć poza eventem Winterfestu, w którym zgarniecie już w tym tygodniu dwa darmowe skiny świąteczne, no i łącznie jakieś 12 prezentów dla wszystkich graczy Fortnite z okazji świąt, to macie zgarnąć jeszcze jednego świątecznego skina, który już jest. W tym momencie możesz zgarnąć taką fajną laskę jakby cukrową i możesz to zrobić każdy, jest to darmowy skin dla wszystkich graczy i żeby go odebrać, wystarczy, że wbijesz teraz na Fortnite'a, na stronę internetową, przejdziesz w połączone konta i połączysz swoje konto Epic Games z kontem Lego. Wtedy ten skin trafi od razu na twoje konto i zgarnia go totalnie każdy i nie ma to znaczenia, na czym grasz, możesz grać na komputerze, PlayStation, Xbox, telefonie i tylko łączysz konto Epic Games w zakładkach połączone konto, no właśnie z Lego Fortnite i tego skina otrzymujesz od razu w grze, więc zróbcie sobie to szybko, bo mało kto wie o tym skinie i fajnie jakbyście go odebrali. Druga rzecz, o której musisz wiedzieć, już zaraz trafi event Winterfestu do Fortnite'a, w którym każdy z Was zgarnie dwa darmowe skiny świąteczne i będą one dostępne teraz tylko w grudniu i do tego około 12 darmowych prezentów również dla wszystkich graczy. Będzie to największy event świąteczny, jaki oczywiście będzie i tym razem będziecie mogli zdobyć masę, ale to masę rzeczy. Event jest już potwierdzony, bo jak mówi leaker Shina BR, dokładnie event trafi już na serwery Fortnite'a testowe, co oznacza, że jest on w pełni gotowy do wprowadzenia do gry, co to oznacza, że dokładnie w tym tygodniu event pojawi się w grze i pojawi się on między wtorkiem a piątkiem, więc zostało nam już tylko kilka dni. Co będziemy mogli zdobyć w evencie? Na przykład będziemy tam mieli codzienne prezenty dla wszystkich graczy, tak jak na przykład dwa skiny świąteczne, które będziecie mogli zgarnąć i tu jeszcze dokładnie nie wiemy, jakie mogą to być skiny, ale mogą to być na przykład jeden śmieszny skin, typu jakiś pan choina, pan na przykład głów świąteczny, czy inny duży śmieszny skin, no i drugi oczywiście jakiś spocony skin, typu na przykład jakaś specjalna może aura, może jakiś inny spocony skin, na przykład jakieś laski. No i poza tymi skinami będziecie mogli zdobyć na przykład takie rzeczy jak masę kilofów, malowań, lotni, muzyczek, emotek czy innych giga rzeczy, jak jakieś graffiti, czy po prostu najprostsze emotki, bo łącznie nagród będzie dokładnie aż 12 i codziennie będzie kolejna jedna nagroda. Generalnie będzie to działało w ten sposób, że będziemy mieli dwie możliwości zdobywania tych skinów w zależności, jak Epic finalnie wybierze. Będziemy mieli możliwość tą fajniejszą, którą na przykład gracze bardziej lubią, jeśli Epic by znowu dodał nam w tym roku, czyli prezenty Fortnite. Wtedy dostalibyśmy całe mega duże lobby w Fortnite i każdy gracz mógłby wejść codziennie do Fortnite około 15 i otworzyć jeden specjalny sekretny prezent. Wtedy, w zależności co w tym prezencie było, czy na przykład właśnie jakiś skin, emotka, graffiti, kill-off, dostawalibyście za darmo je na swoje konto. Jeśli prezentów nie będzie w tym roku, no to po prostu będą to wyzwania Fortnite i wtedy będziecie musieli codziennie wykonać jedno zadanie Fortnite, które będzie giga proste i będzie ono związane z eventem świątecznym w Fortnite. Wtedy te przedmioty oczywiście też będziecie dostawać, a same skiny dostaniecie na przykład za wykonanie 7 bądź 10 i 12 bądź 14 dni zadań. Sam event jest już potwierdzony totalnie w Fortnite i potrwa on dokładnie 2 tygodnie i rozciągnie się właśnie od grudnia połowy, no właśnie od tego tygodnia do końca tego roku. No i oczywiście jakieś 2-3 pierwsze dni nowego roku też będzie on obecny i wszystkie nagrody będziecie mogli odebrać nawet z opóźnieniem, co oznacza, że jeśli przegapicie nawet jakiś jeden dzień eventu, to i tak będziecie mogli zgarnąć wszystkie inne rzeczy. I powiedzmy sobie na temat tego odcinka, czyli dokładnie o co chodzi z tym, że wróciły rzeczy związane z Travisem Scottem dzisiaj do sklepu i nie jest to fake. Oficjalnie dzisiaj po ponad kilku latach te rzeczy powróciły do Fortnite i każdy na nie czekał i dzisiaj kupisz je, mam nadzieję, już zaraz w Fortnite, najlepiej z szefowskim kodem Kamstar w sklepie Fortnite, to będę Ci giga wdzięczny, albo wygrasz je w konkursie u mnie na kanale. A właściwie na tym odcinku, ale może od początku, jak wiecie, Travis Scott był zbanowany przez Fortnite'a, w tym stylu, że Epic w ogóle nie chciał o nim słyszeć, więc Epic unikał totalnie każdego tematu z Travisem Scottem i teraz pierwszy raz od kilku lat ten skin faktycznie może powrócić. Dlaczego? Bo powróciła jedna z najważniejszych rzeczy z jego zestawu Fortnite, co oznacza, że faktycznie Epic chyba przeprosił się już z Travisem. Jak dokładnie wygląda sytuacja? Jak wiecie, Travis Scott nie wracał od kilku lat dobrych, od ponad 1000 chyba 200 dni i dalej tego skina gracze tak mocno wyczekiwali, że był to top 1 wyczekiwany skin w Fortnite i finalnie okazuje się, że jest jakaś mała szansa, że to wszystko się ogarnie, bo dzisiaj do Fortnite'a trafiła emotka Out West, czyli emotka z zestawu Travisa Scotta. Jest to najbardziej OG emotka chyba z serii jaka była, bo nie było jej w sklepie dokładnie ponad 1000 dni w Fortnite i gracze mówili, że ta emotka po prostu nigdy nie wróci, a jeśli na przykład by wróciła, to oznacza, że Travis Scott też mógłby w Fortnite powrócić. I tutaj uwaga, mówię wam dokładnie, jak to może wyglądać. W tym momencie, jak wiecie, ta emotka jest dzisiaj w sklepie Fortnite i już teraz możecie ją kupić, no albo wygrać w konkursie. Sam Travis, można powiedzieć, że faktycznie no był gdzieś tam zbanowany przez Fortnite'a, że Epic po prostu totalnie nie chciał poruszać jego tematu przez giga długi czas i na przykład ta emotka czy rzeczy związane z samym Travisem totalnie nie mogły wracać do Fortnite'a. Jednak jak teraz widzicie, ta emotka po prostu wróciła, no i bardzo możliwe, że Epic za jakiś czas na przykład tego skina też by dodał, bo przypomnijmy, że szef Epic Games jakiś czas temu mówił, no że w sumie teraz już nie ma problemu do Travisa, no i dalej jest mile widziany w Fortnite, więc czy Travis finalnie wróci, czy nie wraz ze skinem, którego nie było 1000 dni, moim zdaniem jest na to szansa, aczkolwiek pamiętajmy, że wszystko zależy finalnie od Epic Games, no i na razie wiemy, że jego emotka Out West faktycznie trafiła dzisiaj do Fortnite'a, no i możecie ją kupić. Drugą emotkę, którą Fortnite nareszcie przywrócił, jest to emotka DaBaby'ego, czyli emotka, która też była z zbanowana przez 1200 dni. Ta emotka powróciła wreszcie do Fortnite'a, no i po prostu można dzisiaj ją też zgarnąć, więc mamy powrót dzisiaj dwóch najbardziej rzadkich emotek, Outwesta i Jabba Switchway, których faktycznie nie było ponad 1200 dni w Fortnite i jeśli chcecie ją kupić dzisiaj, to zróbcie to koniecznie, bo nie wiadomo, czy ta emotka będzie jutro w Fortnite, czy to oznacza, że więcej OG emotek powróci do Fortnite? Moim zdaniem tak, jak widzicie, Epic coraz więcej mega rzadkich rzeczy przywraca do Fortnite'a, no i osobiście powiem tak, czy Travis powróci, czy nie, tego dokładnie nie wiemy, bo oczywiście to finalnie zależy od Fortnite'a. Pewne jest to, że kiedyś Epic nie chciał w ogóle go widzieć i wszystkie rzeczy związane z Travisem, czy nawet jakieś muzyczki, czy to emotki nie wracały do Fortnite'a i nie mogły się w nim pojawiać, aczkolwiek teraz widzimy mega dużą zmianę, no właśnie Fortnite'a w przypadku tych skinów, bo faktycznie umożliwili oni powrót jednej z najrzadszych emotek, którą wszyscy gracze w Fortnite chcieli. Więc czy moim zdaniem Travis może powrócić? Moim zdaniem tak, Travis może powrócić, bo jak widzicie, Epicowi mega zależy na tym, żeby zarobić jak najwięcej kasy i dodają oni coraz rzadsze rzeczy, których faktycznie nie było już po kilka lat. Przykłady, czy na przykład Eddie Brook, czy to dzisiejsze emotki, czy to inne skiny, które po prostu turbo dawno nie było. Jednak czy powrót Travisa jest jakkolwiek pewny? Tutaj finalnie zależy to tylko i wyłącznie od Fortnite. Jeśli Epic nie będzie chciał widzieć dalej Travisa Scotta w Fortnite, no to niestety on nie powróci, ale moim zdaniem jest to zapowiedź być może przywrócenia powoli tego skina, no bo wydaje mi się, jeśli emotka Travisa faktycznie wróciła do gry, no to czemu sam Travis miałby nie wrócić, jeśli Epic dodaje rzeczy związane z nim. A przypomnijmy, że Travis jest obecnie top 1 najbardziej wyczekiwanym skinem w Fortnite, jak i po prostu mógłby kiedykolwiek wrócić i chyba najwięcej osób chciałby tego skina po prostu kupić w Fortnite, no i móc go grać na przykład z kodem Kamstar2. Więc czy warto teraz trzymać fałdolce na Travisa i czekać na niego? Ja osobiście bym po prostu na niego fałdolców nie trzymał, bo jeśli Travis wróci, to na pewno byłby on więcej niż jeden dzień w Fortnite, a też nie jest to pewne, czy on po prostu, jak mówię, wróci w tym momencie, czy nie, bo finalnie dalej czekamy na to, co zrobi Epic Games. Ale po prostu moim zdaniem jest to mega mocna informacja, no bo emotka, na którą każdy czekał po tak długim czasie, w sumie wróciła, więc i być może sam Travis też zawita niedługo do Fortnite'a. Wy pamiętajcie, żeby kupić emotkę dzisiaj z kodem Kamstar2, zapisać się do konkursu na tą emotkę, subik, łapeczka w górę, wbijaj na Instagrama i Twitcha, gdzie codzienne streamy na YouTubie i Twitchu i zobacz poprzednie filmy. Trzymajcie się, cześć!